Witam w kolejnym bardzo krótkim filmiku. Przypominam, opcja pełny ekran. Przychodzę z dzisiejszym zapachem dnia. Dajcie znać, co u Was dzisiaj w użyciu. Ja użyłam dwóch zapachów. Jaskółki Alana Balewskiego, czyli Scent Personality oraz zapachu BDK Rouge Smoking. Jak mi się uda skadrować, to może trochę pokażę ładnego widoku, ale znając moje szczęście pewnie aż tak ładnie mi się tego nie <laughs> uda pokazać. Rouge Smoking to bym powiedziała, że jest taka trochę gryczana, osłodzona wiśnia. Jeżeli chodzi o jaskółkę, to jest róża metaliczna z taką nutą mocno goniastą, taką silną oraz też motywy jagodowe. A propos jagód, to jednym z takich chyba symboli Gdyni są gdyńskie jagodzianki. Więc miejmy <laughs> nadzieję, że nagrywam ten filmik, tutaj nie widzę dobrze. Jestem po zjedzeniu takiej właśnie tradycyjnej gdyńskiej właśnie jagodzianki, także miejmy nadzieję, że nie będę straszyć <laughs> jagodowością tutaj. W ogóle tak się zbiegło, że i ten zapach właśnie jagodowy, czyli jaskółka. Muszę powiedzieć, że to jest w ogóle najnowszy zapach Alana Balewskiego i wiem, że będzie wznowienie tych czterech zapachów aktualnych, czyli Róża Traw, Aggressive Bez, Jaskółka oraz Biały Płomień, czyli zapach inspirowany Wiedźminem, i będą one wznowione chyba jakoś na jesień. Ja <clears throat> już niedługo nagram o tych zapachach, ponieważ mam cztery flakony już będą. Akurat jaskółka, tak jak mówiłam, wpasowała się idealnie też w tą <laughs> jagodziankę, to wyszło tak samo z siebie. W sensie nie zaplanowałam dzisiaj żadnego zapachu, zobaczyłam, jakie zapachy mam w torebce przy sobie i <clears throat> że tak powiem, na takie zapachy padło. A propos moich takich ostatnich zachwytów, to muszę powiedzieć, że moim ogromnym zachwytem ostatnim jest cesarz marki chyba Livia Kus, chyba tak, z House of Merlo. Cesarzowa mnie aż tak nie urzekła, zbyt bliźniacze klimaty, kolejny bliźniaczy klimat do Baccaratu, Coulissant. Natomiast Emperor, cesarz jest już bardzo, że tak powiem, intrygujący, niesamowicie wciągający i naprawdę bardzo bym się cieszyła, jakbym miała, ale na razie chyba muszę pójść na jakiś odwyk, ponieważ i tak już dużo po powrocie będę miała do odbioru, <clears throat> bo i będą przesyłki właśnie i paczkomat, i w różnych punktach będę musiała odbierać. Jeszcze jedna paczka też w czasie doszła do moich rodziców. To już odbierzemy, jak będziemy odwiedzać. Także i tak już wiem, że będzie tego wszystkiego za dużo, także trzeba się troszeczkę pocieszyć tym, co przyjdzie. I troszeczkę przystopować.